Siemaneczko widzowie, z tej strony elzard, kolejny konkursik wraz z PirateSwapikiem, pogadamy, do czego jest strona, żeby wam szybko mówić i kolejny konkurs dla was wlatuje. Od razu już powiem wymagania: łapka w górę, subik, komentarz e, pod tym filmikiem i subik na moim drugim kanale Crafty C S dwa, link do kanału będzie w opisie. E, to będzie oczywiście wszystko sprawdzane, żeby wygrać skinka. Pamiętajcie o trade linku również na swoim YouTubie. No i fajnie byście wbili też sobie jego linka w opisie na stronkę. Oczywiście nie musicie swoich skinów wymieniać, ale pokażcie stronie moc, e, bo będzie więcej wtedy konkursików i zawsze fajnie zgarniać skinki, więc spoko. A jak chcecie mieć swoje skinki, zawsze spoko opcja. Jakie skiny do wygrania? E, A W P Pit Viper, Glock osiemnaście Moonrise, e, ten gloczek e, i ta C Z-eczka. E, więc to wiecie, co robić. E, tutaj macie również darmowe pięć dolarów, tylko ja już użyłem, e, przy wymianie wraz z moim kodem elzard, więc bardzo spoko opcja. Dodatkowo strona też nie wlicza ceny naklejek. Przez to tutaj te, te naklejki są wliczane, tak samo czarmy, więc możecie sobie je wyjąć dodatkowo i wiecie, e, zawsze tutaj potem zobaczcie sobie osobno je sprzedać, e, więc no plus krawciki są dużo warte, więc też spoko opcja, tutaj dużo, dużo fajnych. Widzicie, to jakieś bonusy są, szanse na wygranie kosy, dużo, dużo ciekawych takich rzeczy, spoko sprawa. Dodatkowo jeszcze przy wpłacie wraz z moim kodzikiem dostajecie trzydzieści pięć procent bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu wraz z moim kodem dostajecie przy doładowaniu sto dolarów darmowe trzydzieści pięć dolarów i przy doładowaniu tysiąca dolarów darmowe trzysta pięćdziesiąt dolców. Mnóstwo metod płatności, jakieś bliki, kartą, nie tylko, e, przelewy bankowe, PayPal, gift karty, krypto, bardzo tego jest dużo. Macie tutaj również jakieś opcje instant sell, wiadomo, e, jak chcecie sobie instant sprzedać skiny, po prostu zależy wam na szybkości sprzedaży, to tu klikacie i tak dalej i dostajecie tam w tym, czym chcecie dostać. Skinki też da się tutaj sprzedawać, jest dużo oczywiście możliwości. Ja również zachęcam, bo tutaj też mamy gdzieś misyjki, e, i te misyjki tutaj możecie wykonywać. Zobaczcie, za te misyjki dostajemy, e, jakieś tam nagrody, bonusy, punkty i tak dalej i dodatkowo free kaskę tak naprawdę, więc warto sobie je porobić, bo zawsze jak wymieniacie swoje skiny, zrobicie sobie te misyjki, wszystko, darmowe pięć dolarów z moim kodem odbierzecie, naprawdę da się fajnie z tego wyjść, zarobić, wysnajpić jakieś fajne krawciki z czarmikami i naprawdę wymienić zyskownie skiny, więc to jest fajne misyjki, bardzo fajny w ogóle design piracki, co mi się oczywiście, e, tutaj jak najbardziej podoba. Więc co, szybko generalnie trady przychodzą i normalnie sprawnie. Jeżeli, y, coś jest na banie i sobie to weźmiecie, to macie tutaj w ekwipunku. Tu wchodzicie wtedy w ekwipunek i tutaj się to znajduje, bo tu macie C S dwa i ekwipunek na stronie. No bo jeżeli coś ma jeszcze bana, trade bana, nie możecie tego wyjąć, no to tutaj będziecie to mieli. E, a oferty bardzo szybko i sprawnie przychodzą, więc tutaj nie ma o co się martwić. Skinów jest naprawdę od zawalenia, więc to było tyle. E, zapraszam do konkursiku i mam nadzieję, że tutaj widzowie będziecie, e, wygrywali skineczki cztery do zgarnięcia, więc cztery osoby wygrają. Życzę miłego dzionka, strzelcie subika. Cześć, cześć widzowie.